Kwiecień w tym roku upodobał sobie niską temperaturę. Jutro jednak zmiana. Będzie znacznie cieplej, ale nie na długo, bo już w kolejnych dniach znów chłodniej. Witam Państwa, Marzena Słupkowska. W nocy od Pomorza Zachodniego i Wielkopolski przez Kujawy, Mazury po Suwalszczyznę miejscami popada deszcz. Nad resztą kraju pogodnie. I od dwóch stopni w Małopolsce i na Podkarpaciu do sześciu na zachodzie. Wiatr chwilami silniejszy, zwłaszcza na północy i wschodzie. W Bieszczadach i Tatrach w porywach do stu kilometrów na godzinę. W ciągu dnia początkowo na wschodzie pogodnie, ale w miarę upływu dnia już niemal w całym kraju możliwy deszcz. Od Mazowsza i Lubelszczyzny po Małopolskę i Górny Śląsk możliwe burze z silnym wiatrem. Gdzieniegdzie na północy oraz na wschodzie podczas burz może padać dość mocno. Wysoko w górach śnieg. Najmocniej powieje w Tatrach i Bieszczadach do stu kilometrów na godzinę. Najcieplej na południowym wschodzie osiemnaście dziewiętnaście stopni, w głębi kraju siedemnaście. Na Pomorzu maksymalnie dziesięć. W drugiej części dnia już tylko na Podkarpaciu na ogół pogodnie i sucho. W środę deszczowo, a temperatura z trudem będzie osiągać dziesięć jedenaście stopni. Na Podkarpaciu piętnaście i tu niewykluczone burze. W czwartek również miejscami popada. Najmocniej na wschodzie. I na koniec dobre wiadomości. Według ostatnich prognoz początek maja ma być bardzo ciepły. Temperatura wzrośnie lokalnie powyżej dwudziestu stopni. Do zobaczenia wieczorem.